Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale.
Elo.
Tak jak pewnie widzieliście, był już oficjalny trailer nowego Farminga.
All around the world, farmers know farming
Pewnie większość z was już go widziała. Ci, co nie widzieli, będą mieli okazję pierwszy raz zobaczyć go ze mną. Razem sobie go tutaj skomentujemy, omówimy co i jak. No jednak trzeba pamiętać, że to jest tylko trailer i tak naprawdę to, co jest w trailerze, niewiele ma się do rozgrywki, no bo to są jakieś animowane scenki i tak dalej.
can be surprising, too.
Tak jak to było na przykład w przypadku 22, no nie oszukujmy się. Chciałbym tylko jeszcze powiedzieć, że ruszył preorder nowego Farminga, także ludzie zainteresowani zakupem już wcześniejszym mogą wejść do linku w opisie i zakupić Farminga z mojego linku, co też poniekąd troszeczkę mnie wesprze.
Sometimes it's about being in the right place, right time.
No i być może umożliwi mi to dostanie Farminga przedpremierowo. Także zachęcam do wspierania. Dziękuję bardzo i zapraszam was już do oglądania trailera.
Rated E for everyone.
Dobra, zaczynamy. Coś tu ciekawego mamy. Wycieczka. Kurde, cross. Cross to był ten. Jaki to był crossik? Czyżby będą jakieś motocykle? Aprilla. Aprilla to była. Ty, a czaicie teraz, no gotowanie wody i w ogóle, no nie? A czaicie, żeby tak do farminga dodać <laughs> rzeczywiście jakiś aspekt survivalu, gdzie rzeczywiście musiałbyś chodzić na obiad jakiś tak dalej,
All around the world, farmers know farming is an art. Like life, we know it can be hard.
utrzymywać sobie jakiś stan zdrowia, powiedzmy jedzenie i tak dalej.
And it can be surprising, too.
Kurde, gorąco cholera mnie reakcję każą nagrywać. O cholera, Paweł!
But sometimes it's about being at the right place, at the right time.
O, mam nadzieję, że tego wiatrówki dodadzą, to ja będę tych bawołów p, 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 p. Tak o, z pola, na wiatrówkę na pole będę brała ze sobą. No i będzie p, p, p. No bawoła. Skurwys. O cholera, trawa na podmokłym terenie. Kto to słyszał w wodzie trawę sadzić? Psi głupki. Ja nie mogę, nie wytrzymam, sami się z ciebie śmieją. Cholera bita.
A wise man once said that the best lessons are learned under the wide open sky.
Tumani. Wózkiem golfowym po rzece jeździć. O, jeszcze w burzę piorun walnie się spali w cholerę. A teraz na przystanku się
I think the same thing can be said about our art.
Tylko jednak właśnie to trzeba pamiętać, że kurde, trailer to są jednak
jeździć.
Yeah, it can't be messy.
animacje, to są jakieś scenki, które tak naprawdę nie mają jakiegokolwiek pokrycia z grą.
It's always beautiful.
Jedyne co, no to możemy się dowiedzieć, że być może będzie jakiś, o kurde, bawół.
So beautiful it can help you see yourself and the world in all new ways.
<laughs> Bawół, czyli będziemy mogli mieć jakieś elementy może The Huntera, Call of the Wilda będziemy polować na bawoły.
No, a burza była, teraz wody musi wypompować, cholera, staw zalać.
In the art of farming, the soil is the canvas.
Jednak trzeba pamiętać, że to niewiele będzie miało gdzieś tam wspólnego z farmingiem i tak dalej.
The seeds are the paint.
O, ale krosem to bym se pojeździła tam.
Jedyne co, o, no to tak jak tutaj mamy pole ryżu najwyraźniej, no to pewnie możemy sobie wywnioskować z tego, że będziemy mogli uprawiać ryż i w ogóle, no nie?
Chłopy szalała.
No ale tak naprawdę no to co widzimy i tak dalej, no to to jest tylko i wyłącznie wytwór filmowy, to nie są nagrania z gameplayu, tak jak zresztą na początku było tam napisane, że nie jest to nagranie z gameplayu, no ale fajnie wygląda, zobaczcie, takimi maszynami by się porobiło i w ogóle.
No skąd tu się mewy na polu wzięły, ja się pytam. Skąd te mewy? Ciekawe, czy jak ja będę kosiła, to też będą mewy latały.
Nigdy chyba nie było w żadnych grach, nigdy nie było nigdzie jakiejś uprawy ryżu czy cokolwiek.
Ten kurczak to powinien cholera w ryżu siedzieć, a nie na stole chodzi. Menda jedna.
Fajnie by to wyglądało.
Ja to bym go od razu ugotowała.
You're too cute to eat. Maybe some fresh spinach for a change?
Ha!
Be messy.
Ej, a ten system
<laughs>
Always
nawodnienia, zobaczcie tych pól.
Ja pierdolę, dobra, idę cholery.
Ciekawe, czy to rzeczywiście tak będzie. Bo załóżmy w Farmingu 22 jest ten dodatek Pump and Hoses Pack, coś takiego, no nie?
Well, it can help you see yourself and the world in all new ways.
I też rzeczywiście są te rury jakieś ciągane i w ogóle. Ciekawe, czy rzeczywiście będzie dało radę się tak napełniać jakieś zbiorniki tą wodą, czy też to jest tylko i wyłącznie animacja na potrzeby traileru, nie?
In the art of farming, the soil is the canvas. The seeds are the paint.
<laughs> Mi się wydaje, że tego kurczaka troszkę brakuje. <laughs> I wydaje mi się, że ten kurczak o tym wie. No nie wiem, no fajnie to wygląda moim zdaniem. Fajnie to wygląda, z tym, że jednak trzeba podchodzić do tego z chłodną głową, bo jednak to jest tylko trailer, tak, to jest tylko trailer.
You're too cute to eat. Maybe some fresh spinach for a change?
No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w rzeczywistości, słuchajcie. Możecie mi napisać swoje zdanie, co o tym uważacie, co o tym sądzicie.
All around the world, farmers know farming
No i jeszcze raz mówię, jeżeli ktoś ma ochotę kupić farminga przedpremierowo, może to będą jakieś benefity z tego, czy cokolwiek, zajrzyjcie do linku w opisie, tym samym wspomożecie mnie trochę, bo być może dzięki temu, jeżeli osiągnę ten pułap brązowy, czy jak ktoś tam nazywa, jeżeli tam tych farmingów trochę sprzeda się z mojego reflinku, to nie ukrywam, że być może jest szansa, że dostanę wtedy farminga przedpremierowo, więc będę mógł dla was nagrać odcinki przedpremierowo.
like life, you know it can be hard. And it can be surprising, too. Sometimes it's about being at the right place,
Także byłoby to dla mnie bardzo ważne, a ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo.
Elo.